Yerba Mate recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował yerbę, która już niejednokrotnie gościła na moim kanale, ponieważ będzie to dobrze znana na polskim rynku, m.in. za sprawą Wojciecha Cejrowskiego yerba mate Pipore. Dlaczego znana m.in. Dzięki Wojciechowi Cejrowskiemu? Ponieważ Wojciech Cejrowski obecnie sprzedaje kurupi. Sprzedaje to kurupi z nadrukiem właściwie Wojciech Cejrowski i tyle. Natomiast zanim przesiadł się na kurupi, bardzo długi czas pił yerba mate Pipore, którą można powiedzieć może nie tyle co przysypywał, co brandował ją, zmieniając jej właściwie nazwę, ponieważ Pipore czerwoną sprzedawał m.in. jako Pipore dla zuchwałych. Twierdził on, w jego ocenie była to yerba tak mocna, tak jakby cios piąchą w gardło. Wynikało to z tego m.in., że Pipore w wersji czerwonej była dość mocna, zawierała pył, była yerbą argentyńską, ale można powiedzieć, że miała taki lekki charakter paragwajski. Teraz Wojciech Cejrowski sprzedaje, tak jak wspomniałem, kurupi, natomiast Pipore, którą dzisiaj będę recenzował, gdyby zobaczył, to prawdopodobnie założyłby buty, ponieważ będzie to Pipore Sublime, którą w poprzednim odcinku, końcówce poprzedniego odcinka nazwałem bodajże Pipore Suave. I wynikało to z tego, że patrząc na to opakowanie, od razu kojarzy mi się, że ta yerba będzie nieco słabsza. Nawet początek Sublime, Suave brzmi troszeczkę podobnie, więc stąd wynikała ta pomyłka. Co można powiedzieć o opakowaniu? Na pewno mamy do czynienia z produktem z wyższej półki, ponieważ na UN Mate, skąd mam tą yerbę, możecie ją kupić za pół kilograma, bodajże 26 zł, co stanowi tą yerbę jako jedną z takich droższych, ponieważ naprawdę za pół kilograma yerby dać 26 zł, no to yerba musi być naprawdę dobra. Zobaczymy, jak to będzie w tym przypadku. Jednak oceniając samo opakowanie, papier, który jest zapakowany, jest bardzo dobrej jakości. Nadaje się on na szczęście do recyklingu, ponieważ jest to papier powlekany, prawdopodobnie z cienką warstwą jakiejś folii aluminiowej w środku. Tak mi się wydaje, ponieważ to się Wam nie rozedrze. Możecie być o to spokojni, natomiast mówię o tej folii w środku, ponieważ w momencie, kiedy otwierałem tą paczkę i ją troszeczkę rozdarłem, to tutaj u góry został taki pasek folii aluminiowej, tak jak widzicie. Na szczęście nadaje się do recyklingu, więc jest ok. Na to, że nadaje się do recyklingu, jest zaznaczone z boku opakowania. Z boku opakowania mamy również informację, skąd pochodzi ta yerba, czyli jest to wspominane również w poprzednim odcinku Santo Pipo. O historii Pipore mówiłem już niejednokrotnie. Linki do poprzednich odcinków dotyczących marki Pipore podlinkuję oczywiście w opisie filmu.
Z tyłu opakowania możemy się również dowiedzieć, co czyni tą yerbę Sublime. Zdjęcia oczywiście znajdziecie na Facebooku, jednak już Wam opisuję i wyjaśniam. Mamy tutaj smak pochodzący z ostrokrzewu paragwajskiego, odpowiedniej wielkości cięcie, które zobaczycie za chwilkę. Mamy odpowiedni czas leżakowania, który tutaj niestety nie jest wymieniony, a także mamy brak pyłu i brak patyczków. Ciekawe, że yerba ta nie jest sprzedawana jako Despalada, natomiast Pipore produkuje taką yerbę, którą również recenzowałem i podlinkuję ją. Więc przechodzimy do oceny tak naprawdę zapachu. Jeszcze warto zwrócić uwagę, że yerba jest bez glutenu i przechodzimy już do oceny zapachu. Opakowanie, tak jak mówię, no podoba mi się, ponieważ ten papier jest nawet sztywny. Jeśli chodzi o zapach, no to yerba niczym się nie wyróżniająca. Ona pachnie dość słabo, ale pachnie yerbą. Ten zapach jest, powiedzmy, prawidłowy, dobry, nie zachwyca, ale też nie zniechęca. Przechodzimy w takim razie do oceny wyglądu tego suszu. Zobaczymy, czy rzeczywiście cięcie będzie grubsze, czy będzie brak pyłu, będzie brak patyczków. No a później ocenimy oczywiście smak. Oceńmy, jak wygląda Pipore Sublime. Tak jak wspominałem, nie powinna ona zawierać pyłu. Powinna mieć również mniejszą ilość patyczków w przeciwieństwie do innych wersji Pipore, ponieważ jest ono Pipore, można powiedzieć, nie tyle co Selection Especial, ale na pewno jest to Pipore dla wymagających łagodnych smaków, czyli zupełnie coś innego niż powód, dla którego na początku Pipore była sprzedawana przez Wojciecha Cejrowskiego, o czym wspominałem. Tak jak widzicie, tutaj znajdują się bardzo duże patyczki. Przepraszam, bardzo duże kawałki listków, natomiast samych patyczków jest bardzo rzeczywiście ograniczona ilość. Można by wręcz powiedzieć, że yerba ta bardzo mocno zbliża się do despalady, ponieważ tych patyczków tutaj, żeby Wam pokazać, jakie one są wielkości, jest rzeczywiście bardzo mało. One się tutaj znajdują, jednak na oko mogę z całą pewnością powiedzieć, że jest ich poniżej 10%, a taki wymóg jest dla yerb despalady. I tak jak widzicie, tutaj te patyczki, które miałem przed chwilą na łyżeczce, są bardzo małej wielkości. Towarzyszą im bardzo dużej wielkości z kolei kawałki listków. One naprawdę tutaj, przekrój tych listków, ich pocięcie, ponieważ tutaj nie można właściwie mówić o zmieleniu, jest bardzo grube, jest wręcz nietypowe. Jest to coś pomiędzy, można powiedzieć, Pipore do Terere, a pomiędzy pozostałymi yerbami argentyńskimi. Listki są na pewno o wiele grubiej pocięte niż ma to miejsce w standardowych yerbach argentyńskich. No i tak jak tutaj widzicie, tak jak sobie to przesuwam, To tutaj praktycznie nie ma pyłu. Ten pył oczywiście widać w trakcie nasypywania tej yerby, natomiast jak widzicie, do tego pyłu nie ma. Co jest właściwie no taką cechą typową dla yerb brazylijskich wręcz można by powiedzieć. Tutaj w yerbach argentyńskich zazwyczaj tego pyłu jest więcej, więc mamy tutaj cięcie, można powiedzieć, o wiele lepszym standardzie niż cięcie argentyńskie, przy czym tutaj nie chcę powiedzieć, że cięcie liści na mniejsze kawałki jest gorszym standardem. Po prostu yerby argentyńskie zazwyczaj są pocięte na grubsze listki. Tutaj te listki są jeszcze grubsze niż zazwyczaj, o jeszcze większej powierzchni. Mamy wręcz do czynienia z ilością patyczków klasyfikujących tą yerbę w despaladzie, no i ilość pyłu jest typowa dla yerb brazylijskich, które właściwie są przesiewane i można powiedzieć, że są sin polvo, tak jak tutaj właśnie ta yerba. Przejdziemy w takim razie do oceny smaku, zobaczymy, jak ta yerba będzie go uwalniała. Jeszcze słowo może o kolorze. Tak jak widzicie, kolor jest dość jednolity, więc yerba ta na pewno gdzieś tam nie była przetwarzana w drugiej kolejności, tylko rzeczywiście te listki nie zwiędły, nie zostały również przeprażone. Zobaczymy w takim razie, jak ta yerba będzie smakowała. Oceńmy, jak smakuje Pipore Sublime. Zacznę może na początku od wersji Terere, którą piłem dość intensywnie. Piłem ją dość intensywnie, ponieważ starałem się znaleźć jakieś jej zalety. Niestety uważam, że jest ona nie warta swojej ceny. Duże kawałki listków, które mogliście zobaczyć przed chwilą, jak i brak pyłu powoduje, że yerba ta naprawdę zaparza się powoli. I w wersji Terere zaparza się nie dość, że powoli, co bardzo słabo, co powoduje, że właściwie to, co w innych yerbach ma miejsce pod koniec picia, tutaj ma miejsce na początku, czyli bardzo delikatny smak. I później właściwie pijemy taką no yerbę z wodą. Naprawdę ten smak jest tak delikatny, że jak dla mnie picie tej yerby w wersji Terere nie ma najmniejszego sensu, chyba że chcecie zasmakować pierwszy raz yerby i obawiacie się tego, o czym mogliście usłyszeć, czyli że to smakuje jak pety i tak dalej. No tutaj tego nie uświadczycie. Uświadczycie rzeczywiście smak yerby, przy czym będzie on pozbawiony jakichkolwiek niuansów, będzie smakował poprawnie po argentyńsku, czyli będzie to taki lekko zbożowy, liściasty smak, pozbawiony jakiejkolwiek goryczy, pozbawiony jakichkolwiek nut kwaskowatych, nut trawiastych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także w wersji Terere tej yerby nie polecam. Natomiast dzisiaj piję na potrzeby tej recenzji wersję na ciepło i teraz to będzie moje pierwsze siorbnięcie, można powiedzieć. I zwróćcie uwagę na to, jakiego koloru będzie ten napar.
Jest on bardzo jasny, jeśli chodzi o takie yerby. Naprawdę to jest pierwsze siorbnięcie i to nie to tak, że wlałem tej wody i za chwilkę wypiłem, tylko zaparzałem tą yerbę przez jakiś czas, myślę, że około 5 minut, teraz drugie. I on już ciemniejszy naprawdę nie będzie. Yerba ta pita na ciepło zyskuje w moich oczach w stosunku do pitej na zimno. Po pierwsze smak jest o wiele intensywniejszy, pojawiają się już jakieś nuty takie lekko kwaskowate, przy czym daleko powiedzieć, żeby to były takie nuty pochodzące jak na przykład kwasek w cytrynie. Mamy tutaj taką lekką nutę kwasiżura. Bardzo spodobało mi się to słowo. Nie przeszkadza ona, jednak tutaj może być właśnie fajne pole do popisu dla osób początkujących, ponieważ zwiększając temperaturę wody, którą będziemy zalewali tą yerbę, możemy sobie delikatnie podkręcać ten smak yerby, aż dojdziemy do tej klasycznej 80. Nie jest ta yerba jednak w ogóle dymna i mi to właśnie dlatego nie pasuje. Tak jak wspomniałem, yerba ta już nie będzie też mocniejsza i dla mnie ten smak jest zbyt słaby. O ile w wersji Terere tak naprawdę on nie wysyca naszych kubków smakowych, no to tutaj je wysyca na bardzo krótką chwilę i tak jak niektóre yerby można powiedzieć, że ich napar jest wręcz taki lepki, klejący się do języka, długo pozostający z nami, tak tutaj po tej pipore w mojej ocenie szybko on znika z kubków smakowych. Yerba ta również nie pobudza w mojej ocenie, no jest ona rzeczywiście taką sublime. Nie czuć tutaj, tak jak producent, zgodnie z intencją producenta, nie czuć tutaj jakiejś pyłu, po prostu nie czuć w gardle, więc rzeczywiście jest to yerba, można powiedzieć, dla wysublimowanych gardziołek. Ponieważ ja wolę yerby proste, takie powiedzmy no chamskie, to było już trzecie zalanie i muszę Wam powiedzieć, że już zaczyna tracić na mocy w smaku. No to ta yerba naprawdę mi nie odpowiada, zważając uwagę na jej cenę. Poszukajcie czegoś lepszego, chyba że tak jak mówię, to ma być wasza pierwsza yerba, szukacie pierwszej yerby i będziecie sobie eksperymentowali ze smakami, będziecie powoli dochodzili do mocniejszego smaku, zwiększając temperaturę naparu, to wtedy ona jak najbardziej się nadaje, ponieważ brak pyłu powoduje to, że będzie Wam się ją łatwo piło, że nie zrazicie się do yerby, tak jak ja na początku kiedyś kupiłem jako pierwszą yerbę Amandę Naranja i ilość pyłu znajdująca się w tej yerbie prawie że mnie zniechęciła do picia yerby, ponieważ zaklejało mi się to, nie wiedziałem jak mam się z tego napić, powodowało to dużo frustracji. Tutaj w tym Sublime rzeczywiście bierzecie jakiś chociażby jogurcik po Biedronce, naczynko po jogurciku z Biedronki, wtykacie bombillę, zasypujecie i powoli wlewacie wodę i pijecie.
Zwiększając temperaturę zwiększycie stopień, natomiast tak jak mówię, no nie jest to yerba, która zasmakuje powiedzmy starym wygom, więc takim starym wygom tej yerby na pewno nie polecę. W kolejnym odcinku będzie Aguantadora Coquido, czyli yerba mate w saszetkach. Dzięki, do kolejnego odcinka, cześć! To chciałbym Cię zachęcić po prostu do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i polajkowania fanpage'a na Facebooku. Te informacje dają mi po prostu informację zwrotną, że mój kanał Ci się podoba i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z yerbą, zadaj je pod tym filmikiem lub napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku. Cześć!